To jest typowe zadanie maturalne na maturze rozszerzonej z matematyki. Naucz się je rozwiązywać, oglądając tę rolkę do końca. Bierzemy wyrażenie x minus 2 pod pierwszą wartością bezwzględną, przyrównujemy do zera, otrzymujemy dwójkę. Bierzemy drugie wyrażenie pod wartością bezwzględną x plus 3, przyrównujemy do zera, otrzymujemy minus 3. Te dwie liczby zaznaczymy na osi. Powstaje nam w ten sposób trzy przedziały. Od minus nieskończoności do minus 3 otwartych, od minus 3 zamkniętych do dwójki otwartej i od dwójki otwartej do plus nieskończoności. Teraz z każdego z tych przedziałów wybieramy jedną wartość, żeby określić znaki pod wartością bezwzględną, a następnie rozwiązujemy każdą nierówność po kolei. Mając już te trzy rozwiązania, nanosimy wspólny element na jedną oś i to będzie rozwiązanie naszej nierówności. Zaobserwuj po więcej lub wyślij komuś, kto zdaje maturę z matematyki w 2026 roku.